Samemu takie problemy rozwiązywać.
No bo prezydent Warszawy zaznaczył, że badanie to nad tym, dlaczego taka awaria miała miejsce, dotyczy tego, czy do nieprawidłowości prowadzących do awarii doszło przy realizacji, czy już na etapie projektowania kolektora. Jeśli przy budowie ta sprawa jest mniej poważna, naprawa potrwa krócej, natomiast jeśli okaże się, że to był błąd projektowy, to znacznie dłużej. Więc mamy też rozumieć, że gdyby wojsko, gdyby rząd nie podjął tej decyzji, to jeszcze dzisiaj i, i może przez kolejne tygodnie no sprawa nie, nie znalazłaby żadnego rozwiązania.
No nie no, ścieki by nadal lądowały w Wiśle. To już mieliśmy do dzisiaj taką sytuację, że blisko dwa miliony metrów sześciennych nieczystości wpadło do największej polskiej rzeki, prawda? Gdyby nie reakcja rządu, no to każdego dnia dwieście sześćdziesiąt tysięcy metrów sześciennych nieczystości wpadałoby do Wisły. To jest mniej więcej, żeby to obrazowo jakoś tak opisać, mniej więcej tyle nieczystości, że co dwadzieścia minut można by nimi napełniać kolejny olimpijski basen. Więc to są naprawdę olbrzymie, olbrzymie ilości e, różnych, e, różnych ścieków, e, które no, nie pozostają obojętne na to, jak wygląda rzeka, na to, jak e, wygląda bezpieczeństwo e, mieszkańców na północ od Warszawy. Przecież e, rzeka ma wiele zakoli takich, gdzie woda stoi. Te nieczystości tam się osadzają. To powoduje zagrożenie bakteriologiczne, szereg innych problemów, a wiemy, że w Wiśle przecież ludzie się kąpali. No teraz już używam czasu przeszłego, prawda? No bo teraz nikt pewnie na blisko Warszawy, na północ od, od Warszawy się nie kąpie, ale nie wiem, psy wskakiwały do wody, były miejsca, gdzie bydło wchodziło do wody, prawda? No to wszystko, ten zrzut bezpośredni, zrzut ścieków do rzeki powodował zagrożenia i degradację Wisły. W związku z tym trzeba było podjąć reakcję.
No, Wisła też wpływa do, do, do Bałtyku. Pamiętamy niedawno awarię w Gdańsku, też ścieki wpłynęły do, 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 do rzeki i też tym samym prosto praktycznie do, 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 do morza.
Tak, i tu muszę powiedzieć,
Przerwałem panu.
no tak, i to jest, i to jest jedna e, z największych w ostatnim okresie, w ostatnich latach, e, nie wiem, czy można nazwać katastrof, ale awarii, z którymi mamy do czynienia nie tylko w Polsce, ale i w całym regionie, do tego stopnia, że zaniepokojeni poczuli się nasi sąsiedzi. To zostałem poproszony przez ambasadora Szwecji dzisiaj o spotkanie, żeby na temat rozwiązania tego problemu bezpośredniego zrzutu nieczystości warszawskich do Wisły, żeby o tym porozmawiać. No cieszę się, że będę mógł powiedzieć ambasadorowi Szwecji, że sprawa została właśnie przez rząd rozwiązana i że już ilość tych nieczystości została w sposób znakomity zmniejszona, a za chwilę przestaną w ogóle te nieczystości wpływać do e, największej polskiej rzeki. No ale to pokazuje to zainteresowanie międzynarodowe, pokazuje też rozmiar problemu.
No to, no to nie lada, nie lada kłopot, nie lada problem, bo to nie pozostanie bez, bez, można powiedzieć, znaczenia dla ekosystemu. Myślimy o Wiśle, bo, bo to nie jest kwestia wzruszenia ramion, bo ktoś by powiedział, że to nie jest duży problem, to znaczy, to dlaczego oczyszczamy ścieki, prawda? Dlaczego chronimy ten ekosystem?
No, proszę ojca, jeżeli by to nie był problem, to dlaczego wydano blisko cztery miliardy złotych na budowę oczyszczalni Czajka? No to jest problem, prawda? To jest bardzo poważny problem, zwłaszcza że ścieków każdego roku jest coraz więcej, te ścieki są coraz bardziej zróżnicowane, przecież tam też były e, jakieś ścieki przemysłowe. No to jest kłopot i nie wolno tego kłopotu
Nakradli pieniędzy i wiesz, że na
A
bagatelizować.
coś niby wydali.
powinniśmy myśleć o jakimś backupie, można powiedzieć takim drugim rozwiązaniu, czy drugim obiegu, gdyby, no, chcąc nie chcąc, czasem coś się stało z taką oczyszczalnią, jak na przykład w Warszawie Czajka, bo to są ogromne pieniądze i teraz czy stać nas na to, żeby były dwa systemy, gdyby jeden padł, żeby przejąć, no bo co, miasto przestanie używać wody, przestaniemy się myć.
Wysoko postawieni handlarze roszczeń.
Teoretycznie. <clears throat>